Magiczne zwierciadło. Nic mu nie mów! Kłaniam. Lustereczko, powiedz przecie, no czyż to nie jest najzacniejsze królestwo na świecie?
Wiesz, formalnie to nie jesteś królem.
A Teloniuszu, jakie szanse?
Miałem na myśli, że nie jesteś jeszcze, ale przecież możesz zostać. Musisz tylko poślubić królewnę.
Mów dalej.
<laughs> Tak, więc po prostu usiądź i patrz, wasza wysokość. A teraz nasz przyszły król pozna nasze piękne kandydatki. A oto i one! Kandydatka numer jeden to upośledzona psychicznie dziewczynka z odległego królestwa. Jej ulubione zajęcie to pranie, sprzątanie i gotowanie dla macochy i jej dwóch podłych córek. Brawa dla Kopciuszka! Kandydatka numer dwa to śpiąca piękność, o której marzą mężczyźni. Przyznaje się do związku z siedmioma krasnalami, ale podkreśla, że nie jest łatwa. <laughs> Pocałuj jej zimne, martwe usta, przekonasz się, jaka jest gorąca. Brawa dla Śnieżki! I wreszcie kandydatka numer trzy. Piękna mieszkanka luksusowego zamku strzeżonego przez smoka i otoczonego wrzącą lawą. Oby to nie ostudziło waszego entuzjazmu. Dziewczyna jest gorąca, lubi drinki z palemką i malować paznokcie. Brawa dla królewny Fiony! Na kogo padnie wybór? Kandydatka numer jeden, kandydatka numer dwa, czy kandydatka numer trzy?
E, jeden, dwa, trzy. Dwa, jeden, dwa, trzy. Nie, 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 jeden, dwa, trzy. Trójka, trójkę wybierz pani. No, no dobra, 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 dobra. Eee, trójkę proszę.
Lordzie Farquaad, dokonałeś wyboru. Królewna Fiona.
Królewna Fiona. Idealny wybór. Teraz muszę jeszcze tylko znaleźć kogoś, kto mi ją...
Dla porządku wspomnę jednakowoż o jednym drobnym szczególe.
Genialne.
Tak, ale ona w nocy...
Milcz! Królewna Fiona zostanie moją żoną i Duloc będzie miał wreszcie wymarzonego króla. Kapitanie, zbierz kwiat mego rycerstwa. Urządzimy sobie mały turniej.